Siemanko, zostawcie łapkę i subskrypcję na kanale, plus dzwoneczek. Yy, I napiszcie jakieś komentarze, niedługo będą odblokowane. Przypinam serce, byle jaki komentarz o farmingu. Dobra, no to jak? Ja siedzę w Suzuki, no nie? I słuchajcie, zadzwonił do mnie, po prostu wystawiłem to Suzuki. Nic wam nie mówiłem o tym, że yy, wystawiłem te Suzuki. No i klient już się zgłosił. No to już musi się pożegnać. Pa Suzuki. Pożegnaj się z samochodami. Mam trzy samochody. Ona była czwarta. A nie, mam cztery, pięć samochodów. Ona była szósta, bo nowe mam. Dobra. To żegnam Suzuki. Znaczy muszę cię zawieźć. Znaczy, Jezu. Gościu powiedział, żebym mu zawiózł na farmę i on po prostu mi zapłaci przelewem. A więc no. A kluczyki, żebym mu w samochodzie zostawił, zamknął tylko bramę. Tylko ja mam klucze na razie, więc jedziemy mu zawieźć tą Suzuki, bo jego w domu nie ma. Czekajcie, nie, nie w tą stronę jadę. Ech, co jest? Co jest, co jest, co jest? I dobra. Lecimy, moi drodzy, i co? No, sprzedam ją za około gdzieś ym, dwadzieścia tysięcy, czy piętnaście, piętnaście, dwadzieścia albo dziesięć tysięcy za nią chcę, bo ona jest tania, a więc... Znaczy była tania, mało jej użytkowałem, a więc można jemu sprzedać. O, czekajcie, bo on mieszka w jakichś łąkach dziwacznych. Pa, para, pa, para, pa, para, pa, para, pa. Dobra, o kurde, jak szybko leci ta Suzuki. No zobaczcie, jak ona pędzi. What the f... Dobra. Trochę zwolnię, bo tu jest jakiś las. Ula. Nie, tutaj uliczka jest. Yy, bo facet mi troszkę zamieszał w głowie i miało mi się, że on mi kazał na działkę zawieźć. Tylko jest mały problem, bo na tej działce nie ma właśnie bramy. No ale dobra, jak uważa, trudno, ukradną to ukradną, powiem, że zostawiłem, więc gdzieś ta działka tu była. A, czekajcie.
To moje pole jest. Dobra, czekajcie, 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 czekajcie. Yy. O, tutaj mi kazał. Tutaj, o tutaj na tej łące mi kazał zostawić. Tak wiecie, bezpośrednio po prostu. Kluczyki on ma zapasowe, bo mu wcześniej dałem. W razie czego są Suzuki. No to co, gasimy. Pa, żegnam. Pa. Szkoda mi, wiecie co. Pomimo, że jej dużo nie używałam, ale szko- szkoda w ogóle mi jej jest. No, więc ja muszę sobie wsiąść do swojego samochodu zaraz. Oj. I pojechać do domu, bo tutaj jeszcze mam swoje rzeczy tutaj. Mam ciągniki trochę i trochę przyczep, więc na szybko podejdę. No i co? Mm. Odcinek się zaraz zakończy, ja jadę na gospodarkę. I odcineczek króciutki, no nie, no bo mm, Suzuki mi szkoda było. Yy, no wiecie. Yy, po prostu poczekałam, nie chcę samochody poprzednim. Nie chcę zbyt, żeby ten tutaj. Dobra. Dobra, lecimy, o Jezuniu, lecimy, o Jezuniu. Dobra. Elegancko. Fajnie. O nie, co ta, co to coś robi, dobra. I lecimy. Ziu, ziu, ziu. Pa, pa. A ja już jestem na gospodarstwie. Akurat mam szybko na, zajechać na tą gospodarkę. I więc no. Muszę tylko betę ustawić. Mo- zastanawiam się nad kupnem znowu jakiegoś malutkiego samochodu, ale to dowiecie się w kolejnym odcinku. Na razie tamto małe miejsce niech będzie dla... No będzie czekało na nowy samochodzik, mały jakiś, a więc no. Ja sobie go zaparkuję i kończę odcinek.
Szkoda. Piszcie w komentarzach, jak do komentarze piszcie, bo mi mega szkoda. Mega, ale to mega. Dobra. Cyk elegancko muszę sobie skręcić. Dobra. Mm, no to siema.